Cześć Markus. Sprytnie to rozegrałeś, nie? Najcięższe treningi, największe upały minęły i przyjechałeś.
Nie no, przyjechałem tylko, bo w końcu się udało wyjaśnić sytuację i
I podpisać nowy kontrakt.
Dokładnie, dlatego przyjechałem.
No i wszyscy się cieszymy, także masz zapał do treningów.
No, ja też się cieszę i mam nadzieję, że jakoś tam pomagam, żebyśmy wszyscy byli przygotowani do sezonu.
Z jednej strony wesoły dzień, bo jesteś, no ale z drugiej strony jednak przede wszystkim smutny.
Nie no, tylko przede wszystkim smutny, nie ma wesoły.
No dokładnie. Bo legenda naszego klubu odeszła.
No i z tego powodu jestem bardzo, bardzo nam przykro i trudno w tym momencie coś tam powiedzieć, tylko że święta pamięci Pan Janie. No i tyle. No. Bardzo, bardzo porządny człowiek i no co, no wielka tragedia niestety.
Dawać panowie. Ali, coś chce powiedzieć? Ali, coś chce powiedzieć? To ruszamy panowie, jedziemy, dawajcie. Włączamy aparaturę i...
Co jest, Tempik? Nie możesz złapać?
Idziemy. I spokojne tempo, hop, dawaj. I nabiegamy od środeczka, tak, odejście, hop. I odejście, hop, hop, idziemy, hop, odejście.
Forti, passi forti, passi forti.
Nie byłoby.
Jeszcze jedna.
Cały zespół!
Ja pierdolę!
Ali!
Ali!
Nie chcę ci się do domu iść!
Brawo, Klepo.
Ja pierdolę!
Ali! Od razu mówię, że się nie staram, bo się połamie.
Ali też, Ali,
Cieszynka do kamery. Cieszynka do kamery.
Kuzim Cieszynka. Ja trafiam wolnego, a wy subskrybujecie kanał.
Ale musisz teraz trafić, no.
Słyszałeś to? Jak tacy ci youtuberzy, co mają?
To są dwie różne nogi.
Ja trafiam wolnego, a ty subskrybujesz kanał.
Dlatego musisz wpuścić. Musisz wpuścić, Moli.
Dobra, dawaj. Teraz będzie, że puścił jak pierdolę.
Przecież ty nie dokopiesz.
Nie, no weź, nie.
Trafił! Proszę subskrybować.
Ej, założymy
Ej, taki czymś?
kanał we trójkę. Moli będzie tam wpuszczał, jak będzie ładnie leciała. Później w poprzeczkę i gra. No, szkoda.
To tak leci i nie może w bramkę wpaść.
Ty może karnego strzelimy?
Wiesz, to tak leci i w bramkę nie może wpaść, nie?
No.
Tu nic nie wymyślisz.
Jak nie, dobra, na dwa kontakty.
Jak strzelę, subskrybujecie kanał.
Brawo.
A jak trafi obok, to babcia też subskrybuje.
Oj, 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 oj.
Teraz się nie spodziewać, że
Pójdzie w prawo.
Jeszcze, ej, jeszcze organizm jest chyba za bardzo zmęczony.
moje lewo.
Okej. Karol Szuba!
Zostaw, mam.
Patrz to. Ronaldo, kurwa.
To już daje tak.
Ronaldo.
Absorbował uwagę. Ej!
Mam ostrość na okno, także musisz, wiesz, w lewe, twoje lewe.
Teraz albo nigdy. Idę.
Daj tam. Na okno tam.
Idę. Straciliście swoją szansę.
Nie, i nie wrzucaj tego, nigdzie nie udostępnię, żadne kulisy, nic. Bo to naprawdę jest... To nie jest jeszcze ten czas, kiedy będziemy coś kręcić fajnego. Chyba że teraz, Czubi, wrzuć to! Zobacz. Widziałeś, mówiłem ci, że fajne jak chuje.
Jest okno prawie!
Ale... Nie no, ale...
Teraz nie przyjmiesz.
Daj mu byłego Bundesligi. Na meczu tak przyjmował. Człowieku.
No nawet.
To mogło być lepsze. Aj! Szkoda. Specjalnie tam poszedłeś?
Nie wiem, chyba kierownik napisał, że
Żeby widać nic nie było.
Chyba nie, chyba 19.
Szkoda, no szkoda. Dałeś to?
Kuzim, ale wiesz, że nie będę mógł tego wszystkiego wyciąć, bo nie będę miał co puścić. O! I się nawet nagrało.
Takim cudem. Siema.
Mateusz Kuzimski, best skills. Jaką chcesz...
O, zobacz, widziałeś, nagrywaj to, nie.
O! No nie wytrzymał. Jaki chcesz podkład muzyczny pod to?
Co?
Jaki chcesz podkład muzyczny?
Sambę.
Sambę. Okej. Musisz powiedzieć, że to będzie po golach waszych teraz nowy jingle, no.
Samba? Bo tak będzie. Po naszych strzelonych bramkach będzie samba leciała.
Dobra, starczy, Paweł, bo nie będziesz mógł spać, ile masz do wycinka.
Godzina materiału, logiem pójdzie wszystko.
Dłuższy vlog.
Coś tam zmontuję.
Kupicie mi wreszcie?
No jak będziemy w ekstra, to ci kupimy. Przecież wiesz, ile ty kosztujesz, człowieku, tutaj?
No.
Ogólnie jesteś chyba niezły, Karol, w FM-a.
Skład głównie składa się z reprezentacji Gambii i Mozambiku.
Chyba jest jeden z Mozambiku. Ale też młodzieżowych reprezentantów mamy Anglii i Polski.
Nie ma limitu obcokrajowców?
Oczywiście, że jest, dlatego trzeba to dobrze rotować.
Dajecie im obywatelstwa.
To nie jest takie proste.
Co?
Jak tu jechałem, to byłeś na 5 billboardach.
No.
Jak ty nie zachęcisz, to już nikt.
W Wejherowie akurat wszystkie.
Pawka musi ci jakieś... Musimy sesję bramkarzy zrobić jakąś mocną.
Najżycej, kurwa.
Tak?
Ja bym chciał na autobusach być. To jest moje marzenie od dzieciaka.
Tak? Zamiast Luki Zarandi
Bez...
Tak.
<laughs>
Zamiast Siemy, Pawelsa i...
i Herstrupa.
Tak.
Luka Zarandia też był, na pewno.
Ja bym chciał na 152 być, którym jeździłem do szkoły.
No dobrze, myślę, że coś się da zrobić.
150.
Na moją dzielnicę.
Ja mam ogólnie w dupie te autobusy, poproszę jedynie sambę.
Ale samba będzie. To już Kuzim mówił do kamery dzisiaj, więc ja to będę lobował za tym.
Pięknie.
Samba po brameczkach, ojejku, ale będzie.
Czyli są cztery głosy za. No to już jest prawie przegłosowane.
Oczywiście, że tak.
A na tym najfajniejsze mają playlistę mają na Lechu, że zawodnicy sobie wybierają.
Okej. A to też nie jest głupie.
I przed każdym meczem, wiesz, jest playlista.
No to jest możliwe do zrobienia.
To ogólnie fajnie, tylko
Ale to ty, Krzepo, będziesz pierwszy, bo ty jesteś dobry DJ.
Ja jakby jestem na to, nie?
Ale ogólnie fajnie, tylko Kuzimowi i Karolowi trzeba zabronić, bo to ludzie nie wytrzymają.
No.
Pójdą jeszcze przed meczem ze stadionu.
Ale fajnie można zobaczyć, kto czego słucha.
No to fajne.
Ten trener Skorża miał ten playlistę na ostatni mecz i tam była z F1 piosenka. Widziałeś?
Nie.
Z F1 ten song, ten, no.
Co ty gadasz?
Można ten mecz?
Teams, no już zaraz, przecież musimy tutaj, wiesz.
A trener Tarasiewicz czego słucha poza Lady Pank?
Van Halena.
Van Halen.
A to jest na wyjściu albo w Paryżu, w PSG chyba jest, nie?
Tak? Nie wiem, nie wiem.
Tak mi się wydaje.
Albo złą.
Jump.
Jump jest albo w Marsylii. Ty jesteś dyrektorem sportowym bardziej, Moli.
Można tak powiedzieć. Generalnie to staramy się dzielić obowiązkami, ale no wiadomo, drużyna bardziej lepiona niż składana z jakimś pomysłem. Wszystko z wolnego transferu. Budżet transferowy od 3 sezonów wynosi 0 zł.
Nawet w pierwszej lidze, rozumiem.
Nawet w pierwszej lidze tak, jakieś transfery wychodzące staraliśmy się robić, ale to
Możemy też jakby powiedzieć, że no Przyszłość naszego klubu zależy od przyszłego meczu, ponieważ jesteśmy 2 miliony 700 na minusie, nasz budżet, więc jakby warto awansować.
O rany.
Gramy na Narodowym Stadionie Rugby.
O, i rozbudowany nawet.
Tak.
No bardzo ładnie to wygląda. Jest tabela.
Ogólnie, no, także możemy odpalić mecz na trzech obrońców z wysokim napastnikiem. Po prostu to jest nasz autorski pomysł. Nie chcieliśmy iść w sprawdzone rzeczy.
Oj, widzę, że bez 2D. Już rezygnujecie z klasyki.
Nie, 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 nie.
Macie dobrą kartę graficzną.
Jesteśmy new school.
My o drugie miejsce walczymy. Na lidera nie ma szans już.
A, zdążyłem zobaczyć.
My jesteśmy na drugim.
No dobra, czyli macie drugie.
Mamy drugie, tak, tak.
Mamy drugie i mamy punkt przewagi nad...
Dwa punkty, dwa punkty chyba.
Albo dwa punkty nad trzecim.
Macie tylko kluczowe sytuacje, czy wszystkie?
Kluczowe tylko.
Kluczowe, no.
No nie.
Chcieliśmy coś pograć na tym obozie, nie?
To jest szybka akcja, to w tydzień zrobiliśmy z trzeciej do ekstraklasy praktycznie. Tak, jestem rozczarowany. Ostatnie 3 minuty i mamy awans.
I mamy to. Mamy to.
Pięknie.
Jaka premia, pokaż.
O, to może lepiej nie pokazywać właśnie.
Historyczna chwila dla Gniewina.
Gorzej.
Czekaj, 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 czekaj.
No pochwal ich, pochwal ich.
Gorzej jak coś żeśmy źle sprawdzili.
Ty, ale właśnie, bo tutaj mieliśmy szansę zapewnić sobie tutaj awans, to jest
Nie mów, może zmienili tutaj, wiesz, zasady kwalifikacji.
No nie gadaj, ale bezpośrednio. Ty bramki? Bramki też mieliśmy lepsze chyba.
bezpośrednio się.
No jak?
Poczekaj, ty.
Normalnie. No awans, pewnie, że awans.
No właśnie. Asystent po prostu się pomylił.
No to co tu chodzi?
Ale asystent do zwolnienia, bo on po polsku nie umie gadać, bo on z Belgii chyba jest.
No właśnie.
Czy Stolem jest w Ekstraklasie?
Jest.
Jest. Stolem jest w Ekstraklasie.
Brawo.
No ja myślę, że trzeba Czubaka ściągnąć teraz.
Gratulacje, asystencie.
Dzięki.
To jest ten moment, kiedy Czubak zostanie ściągnięty do Gniewina.
No właśnie teraz tutaj trzeba znaleźć Karola Szczupaka. Ogólnie Kuzim wiadomo dyszka.
No i się co
14 bramek, 5 asyst w lidze.
No to tylko na szczęście FM.
Co?
Kuzima, jak oceniasz nowy zakup tutaj? Modowy.
A, laczuszki, ty jakie topowe są.
Ty.
Musisz pojechać na rowerku do Biedry.
Myślałem, że Przez chwilę pomyślałem sobie, że Kuboty pewnie zakupił, ale...
Chodź, idziemy.
A skietki widziałeś też?
No właśnie, zróbcie hol
Jak wjechałem?
Skiety na trening będą.
zakupowy.
Skiety, klapki.
Skiety, skiety, klapki.